Witajcie serdecznie. Dziś na stole mamy wzmacniacz Braxa, model Graphic czterokanałowy. Ten wzmacniacz trafił do mnie ze względu na problemy związane z zniekształceniami i zakłóceniami. Jak się okazuje, wzmacniacz był w serwisie. Niestety usterki nie usunięto, usterka się pojawiła. Jak się okazuje, problemem była rzecz bardzo prozaiczna, mianowicie takie oto malutkie przełączniki w tym miejscu oraz cztery przełączniki pod tym dekielkiem, które ustawiają konfigurację pracy wzmacniacza. Po wymianie tych przełączników na nowe, bo ich się nie czyści, są zbyt małe, można zamówić je nowe, zostały zamówione, zostały zmienione. Możemy przystąpić do pomiarów. Wzmacniacz w trybie włączonym pobiera pięć amperów, czyli dosyć dużo jak na taki wzmacniacz. Oczywiście to jest jego poprawna praca. Prąd podkładu poszczególnych kanałów jest dosyć wysoki. Jest to wersja grafik wzmacniacza, w związku z czym ten wzmacniacz po prostu ma troszeczkę inne parametry. Włączmy sobie generator. Oczywiście standardowo mój zestaw pomiarowy Discope'a. No i włączamy sobie generator. I zniekształcenia w jednym kanale mamy trzynaście tysięcznych, w drugim również trzynaście tysięcznych przy siedemdziesięciu siedmiu watach na kanał. Wzmacniacz pracuje bardzo równo. Podjedziemy sobie do zero przecinek jeden T H D standardowo. Tylko tu musimy zakres przełączyć. O, to już za dużo. I teraz zero przecinek jeden T H D na jednym kanale, zero przecinek jeden T H D na drugim kanale. Wzmacniacz ma moc sto dwadzieścia osiem watów na jednym kanale, sto dwadzieścia sześć watów na drugim kanale. Przy takim mocy, przy takiej mocy pobiera prąd trzydzieści trzy przecinek siedem ampera. Oczywiście to są kanały przednie tego wzmacniacza, czyli front. Przełączymy się za chwilkę na kanały tylne i zmierzymy sobie kanały tylne tego wzmacniacza. Mamy już podłączone kanały tylne, podłączone interkonekty. Oczywiście standardowo włączamy sobie generator i tutaj mamy zero przecinek dwanaście procent T H D na jednym, zero przecinek dwanaście tysięcznych na jednym kanale, dwa na osiemnaście tysięcznych na drugim kanale. Na jednym kanale mamy sześćdziesiąt cztery waty, na drugim sześćdziesiąt trzy. I standardowo zwiększymy sobie amplitudę tego wzmacniacza, w sensie generatora, żeby zobaczyć Moc tego wzmacniacza na tych kanałach. O, musimy chyba znowu zgrubnie. Tak, zgrubnie, teraz dokładnie. Czyli zero przecinek jeden T H D na jednym, zero przecinek jeden T H D na drugim. I tutaj mamy sto dwadzieścia osiem watów i sto dwadzieścia sześć watów na tym kanale. Oczywiście można w tym wzmacniaczu idealnie to ustawić, ponieważ jak widzicie tutaj na każdy kanał mamy oddzielny potencjometr głośności. W związku z tym bez najmniejszego problemu mamy możliwość ustawienia wzmocnienia na każdy z kanałów. Możemy spróbować jeszcze zmierzyć ten wzmacniacz w mostku, ale najpierw zrobimy sobie pomiar pasma tego wzmacniacza. Przyjmijmy, że zrobimy to w mocy dziesięciu watów, tak jak do tej pory mierzyliśmy. Mamy tutaj w tej chwili dziesięć watów na jednym kanale. O, dziesięć kropka trzy i dziesięć kropka jeden. I zrobimy pomiar pasma przenoszenia tego wzmacniacza. Jak widzimy, przy niskich częstotliwościach mamy minimalny spadek, przy wyższych częstotliwościach ten spadek jest troszkę większy, ale to oczywiście pomiar jest do czterdziestu kiloherców, więc my patrzymy praktycznie tutaj, jest to zero przecinek trzy decybela, zero przecinek cztery decybela. Pomiar jest praktycznie idealny dla kanału lewego, dla kanału prawego, także tutaj bez najmniejszego problemu ten wzmacniacz pracuje. Jak widać, prosta naprawa w prosty sposób pomogła, gdzie serwis nie był w stanie tego zrobić. Bezsensownie, bo to była dosyć prosta usterka do usunięcia, aczkolwiek bardzo ciężka do znalezienia, bo okazuje się, że te małe mikroprzełączniki po prostu są no, dosyć takie, rzekłbym, że ciężkie w zdiagnozowaniu, bo nie zawsze ta usterka występuje, trzeba wzmacniacz nagrzać, pobawić się, podotykać, popukać w nim różne elementy.
i zobaczyć po prostu, jak wzmacniacz pracujący pod temperaturą będzie się zachowywał, bo to nie jest problem, żeby wzmacniacz podłączyć na pięć do dziesięć minut, bo on wtedy gra normalnie, ale po pewnym czasie zaczyna się coś dziać i dopiero po pewnym czasie możemy stwierdzić, czy wszystko jest w porządku z tym wzmacniaczem, czy nie. Przejdźmy do pomiaru mostkow-, zmostkowanych kanałów i wtedy zobaczymy, jaką moc podaje ten wzmacniacz w mostku na poszczególne kanały. Wzmacniacz mamy już odpowiednio podłączony. Konfigurację mamy już zmienioną na przełącznikach, czyli mamy przełącznik mono bridged i wejście lewe, czyli kanały lewe tu i lewe tu. Włączamy za chwilkę generator i zobaczymy, jaką mocą będzie dysponował ten wzmacniacz w mostku. Najpierw standardowo zwiększamy do zero przecinek jeden T H D. A tylko tutaj weźmiemy sobie dokładne podniesienie sygnału. Przy zero przecinek jeden T H D mamy trzysta czterdzieści dziewięć watów, drugi kanał trzysta trzydzieści pięć watów, pobór prądu sto dziesięć amperów, łączna moc wzmacniacza sześćset osiemdziesiąt dwa waty. Nie będziemy go dalej męczyć. Myślę, że to w zupełności wystarczy. Wzmacniacz jest w pełni sprawny. Może powrócić do klienta. Dziękuję serdecznie i do następnego.